Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Graba, jest ze mną nie kto inny jak...
Tompsien!
Dokładnie, kurczę, ja tak myślę, że my powinniśmy nagrywać to, co się dzieje przed samym nagrywaniem, bo my mamy takie odchyły jakieś dziwne wtedy, że szok po prostu. I kiedyś włączę, naprawdę to nagram i wrzucę wam tutaj, kurczę, no ten, bo będzie beka niezła.
<laughs>
Albo będzie Graba i Tompsien behind the scenes, coś takiego na przykład.
Dokładnie.
To by było dobre też.
Dokładnie, coś w tym stylu.
No dobra, to co dzisiaj Tompsien nas czeka? Chyba imprezka, rage preska, nie? Tak mi się wydaje.
I want to play Impreska.
<laughs> I want to rage.
<laughs> Very much.
Dobra. Czekaj, to zobaczmy. Mamy znajdź grę. Bo ostatnio graliśmy chyba wiele drużyn, prawda?
Tak, multi-team.
Dobra.
Dokładnie.
Czyli tak, teraz jeden w komorze, one in the chamber. I też to była <laughs> śmieszna sytuacja. To trochę głupio wyszło, bo Tompsien pyta, no to co, jeden w komorze? A ja tak pytam, Żyd? <laughs> Badumc. Nie, tak trochę to może głupio wyszło. Dobra, ale to nic, jeden w komorze, w każdym razie zagramy sobie teraz. Czyli to jest tryb, który polega na tym, żeby jednym strzałem... A czy tak, mamy ileś tam żyć, bodajże 3 chyba, prawda?
Trzy życia.
I mamy jeden pocisk w pistolecie i jak kogoś trafimy, to go zabijamy. I chodzi o to, żeby wszystkich zabić. Tam z noża jak się zabije, to chyba odnawiamy sobie amunicję, tak mi się wydaje, nie?
Tak. Coś w tym stylu chyba było.
I na takiej zasadzie to mniej więcej wygląda. I chyba tutaj będziemy przeciwko sobie grali, nie?
A oczywiście, że tak.
God damn it. No, nie lubię na tobie tak darmowych punktów zdobywać, ale...
Cage? Mhm, żebyś się nie przeliczył.
O, zobacz, gramy na twojej mapie w slumsach.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
O ty. Muszę potrenować te suchary na ciebie następnym razem.
<laughs>
<laughs>
Ojku, nie wierzę, nie wierzę. Dobra. A tutaj pewnie damy radę ze 3 mapy zagrać, tak przypuszczam. Zobaczymy, bo te gry raczej są chyba krótkie.
No w teorii powinny być krótkie.
Chociaż zobaczymy. Zobaczmy. Slumsy, miasto Panama, Republika Panamy. Jeden w komorze.
One in the chamber.
O, już. Nie ma nawet odliczania.
Jest.
Agents, our cover's blown.
No, od razu bez...
Go loud.
O, fuck. <laughs> Nie mam amunicji.
Oh fuck, oh fuck.
Fuck!
A, kogoś zabiłem, bo był na awku.
A, dobrze. W gorszej pozycji.
<laughs> Ktoś był na awku.
Dobrze, że jest to UAV, nie? Że można się łatwo znaleźć.
O, ktoś strzelał do mnie. Jest, drugi zabity.
Yeah! Też mam drugiego.
A! Jest! O, ale jestem kosiarz umysłów. Jezu!
O, fuck. Kurde, zdążył mnie z noża zabić.
<laughs> Ja muszę sobie ten nóż ustawić gdzie indziej. Dobra, pobiegnę tutaj, bo mam to jakoś tak smutno.
<laughs>
Fuck it, shitten!
To ty byłeś?
O nie! God damn it! <laughs>
Coś mówiłeś, coś mówiłeś.
Kurde. Byłem taki fajny przez tyle czasu.
Ale to było dobre. <laughs>
O kurde, tyle celowałem w kolesia. Fuck, zamiast strzelać. Kurde, ale śmieszny to jest tryb, fajnie się gra.
Się sprint nie kończy, nie?
Słucham?
Czy mi się wydaje, czy to się sprint nie kończy?
A może się nie kończy, wiesz?
O, fuck.
Ach, pięknie, dwóch was. Gdzie dwóch się bije, tam dentysta korzysta. Tak jest.
Ja miałem...
O no! No jak ty wygrałeś? No nie wierzę! No jakim cudem? Ja tyle zabijałem.
I jeszcze ostatnia kamerka.
Fuck! No nie, jak? Jaki cheater?
I'm so sorry. <laughs>
No nie. No nawet nie trafiłeś, gdzieś obok przeszło. Ja. Jaki cheatuch. Ja to mam nagrane.
GG!
No nie wierzę, co mu się stało? Fuck! Tak mi dobrze szło.
Zapłaciłem Activision, żeby te killboxy zmienili.
O Boże. God damn it.
Znaczy Treyarchowi zapłaciłem.
No właśnie. Slumsy czy Plaza? A, biorę sobie.
Ale to patrz, to my to zniszczyliśmy po prostu konkurentów.
No stary.
Dwa pierwsze miejsca.
No a tam zobacz za nami koleś ile punktów w plecy, no to w ogóle.
<laughs>
God damn it, a ja już myślałem, że ja to wygram. A, kurde. No niedobrze. A czy nie, no uczciwie, uczciwie, kurczę było, no.
Zaraz będzie, wiesz, będzie potem hejtam. Ja, to ten, co cheatował z grabą, ja.
Tak. Słuchajcie, muszę nową osobę znaleźć do nagrywania serii w Call of Duty, bo tompsien wygrywa ze mną.
<laughs> Weź jakiegoś Maciusia zaproś. Dzisiaj będziemy z grabą grać w Call of Duty.
A jutro w Minecrafta. Obiecał mi. O Boże. <laughs> Dobra, o.
O!
<laughs> Dopiero 5 minut minęło, także dobrze z czasem stoimy. To pewnie ze 3, może nawet 4 gry zagramy. Plaza. U mnie w Suwałkach jest plaza. To centrum handlowe, no.
Tak. Ładnie, u nas jest Silesia City Center.
Czy co?
Jakaś tam plaza.
No i plaza rządzi.
Plaża.
Mogę ten, Parkera ci zrobić.
Co możesz zrobić?
Parkera. O, pierwszy kill. Ale ludzie się jeszcze nie wczytują, a ja ich już zabijam. Jestem straszny.
Cheater. Za szybki kom.
Hej, jestem straszny. O, znowu jakiś stoi, się nie rusza. No ale to jego strata, nie?
O!
Oh, god damn it, Kate.
Nie, bo zabiłem kogoś mnie z noża.
O fuck! Jak to się stało?
A ja go zabiłem. <laughs>
Czekaj, bo tutaj mamy tylko 3 życia, tak?
No.
<gasps> Nie trafiłem, fuck.
O czub!
Jest. Jest dwóch was.
<laughs>
O, nie wiem, jak ty mnie nie zabiłeś tutaj. Ale to już nie mój problem w sumie.
Kurde, jedno życie mi zostało.
Dobrze, gdzie jest Tompsien?
Oho, ktoś odpadł.
Fuck, zabił mnie. To mi też jedno życie zostało, kurde.
O, koniec.
Dobrze.
<laughs> Ja szybko odpadłem.
Mam.
Kilka Nemezis. Kibicuję Graba. Widok z trzeciej osoby nawet jest. A, ciśnie Graba, ciśnie, ale masz ładne gogle. Tak, tak, tak.
Tam koleś na górze jest, kurde.
Żaj. Ty, ja ci mogę mówić nawet gdzie... A nie, nie mogę w sumie, ty masz to sam, ten sam widok.
Kurde, trzech nas. Nie wiem, ile oni żyć mają.
Dwa, wszyscy macie po jednym życiu. O, ten Just What został.
O kurde.
No, uważaj, uważaj.
Tutaj ma pistolecik. Boże, jaka dyska.
Dubstep, krzyż. Łob, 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 łob.
O nie! Nie trafiłem! Fuck!
Patrz, i tak trzecie miejsce <laughs> jeszcze.
Kurde, goddammit.
Patrz.
Ja cię nie mogę.
O.
Boże. Strzeliłem, ale obok, fuck. Kurczę.
Zdarza się.
Znowu drugie miejsce mam, no goddammit. Wiecznie, wiecznie drugi, kurde.
Goddamn Cage. <laughs>
Ale 8 minut, to jeszcze z dwie gry pewnie zagramy, kurde.
Tak.
Ale nieźle.
Widzisz, tak to bywa, ale już sobie poszedł gość.
Mhm, to dobrze. No to jestem pierwszy!
Tylko czterech nas zostało.
Ho, ho.
<laughs>
A czterech nas trochę mało będzie, niech szuka ludzi.
Szuka. O, jest. O, kurde, jakiś klan. <laughs>
No i tak będą przeciwko sobie grali, to.
No tak.
A możemy chodźmy razem, się trzymajmy razem, strzelajmy do przeciwników najpierw, a potem jak zostaniemy sami, to wiesz.
Tak, chodźmy razem, chodźmy razem.
Będziemy się ze sobą tu.
Ale idź ty pierwszy, idź ty pierwszy.
<laughs> Tak, idź przodem.
<laughs>
O stary, zabił cię, był za mną.
Tak, tak. A czemu ty jesteś na kilka E, to jakiś Bóg był.
<laughs> Jakiś Bóg, no to Bóg.
<laughs>
O jest.
Czego? To u ciebie? To u ciebie?
Tak, u mnie w kontenerze.
<laughs> Le Container Stream.
Dobra, zobaczmy. Port w Singapurze. Kurczę. Żółtaszków. Żółtaszków, Boże. God damn it.
Że ke?
What the fuck did I just say? O, zobacz, teraz odliczanie, jak dziwnie.
O, właśnie.
No, dlatego przedtem przegrywałem.
Może wcześniej się innym odliczało i dlatego tak nam dobrze szło.
O, ja zawsze trafiam na kolesia, który jest na awku i go zabijam.
O, fuck. A, dobrze.
Ach, pięknie! Czy ten znów jest na awku?
Premia za ocalałego.
Jak on mnie trafił, lol! God damn it.
A, goddammit. No nie. Nie umiem mele w tej grze <laughs> robić, naprawdę nie umiem. Kurde, jedno życie mi zostało.
Jest, o Boże, cios w plec. O lewo.
O!
Spanikowałem. Co, koniec?
<laughs> No, koniec, koniec.
No to ja tu muszę naszego honoru bronić, tak?
Kibicuję Graba.
Jej! Ja mam dwa życia jeszcze, to nie najgorzej.
Ale chyba większym fanem jestem tego trybu z kuszą. O!
To kurde.
Też miałeś jedno? Nie, jeszcze masz.
Last life. Nie. Teraz mam jedno.
Czterech, pięciu was zostało.
Ja muszę poczekać, aż oni się wystrzelają i...
O! Już czterech tylko.
Kurde. Hey, I just met you.
This is crazy.
O, zobacz, już jest dobrze. No, już sam na sam zostałem chyba z kolesiem, nie?
Ta. Jak on cię zabije, to będziesz trzeci. Jak ty jego, będziesz pierwszy.
Jest pode mną gdzieś.
On jest na dole, no. Chyba wchodzi. O! I co teraz? O!
Fucking shiten! Jaki cheater! No co to jest? Kurde. God damn it.
Ale skacze adrenalinka. Się graba jakiś skoczek.
Kurde. No nie. Ja mam za daleko ten przycisk, czekaj, muszę sobie w opcjach ustawić nóż gdzieś indziej, bo ja muszę puszczać wszystko i V naciskać, to jest niewygodne. Ale trzeci jestem, kurde.
No, a ja spadłem gdzieś.
Dorwałem się do koryta i nie puszczę tego miejsca. O matko. O, ale to mam się 25 punktów.
No, słabiutko.
Ciota. <clears throat> No zobacz, pierwszy jestem. <laughs> Standoff niech będzie. Muszę zmienić ten.
Stand up.
O, drugi jesteś.
No, już widzisz.
No, po znajomości chyba.
Widzisz. <laughs>
Kurczę, no nie mogę.
Zasługa to jak? Ja.
Ale widzisz, ja mam ostatnie życie, zostaje 5 czy 4, ja zawsze wyczekam do końca. I się uda ten jeszcze.
To ty cheatujesz.
Cicho, cicho. Ej, wszystko jest nagrane, wszystko widać.
<laughs> Zobaczymy, co będą sądzić ludzie i co będą pisać w komentarzach.
Co będą sądzić sądy? O Jezu.
Sentence is death.
No!
By playing Minecraft.
With only wooden pickaxe.
<laughs>
Boże, to by była straszna kara.
You have to chop this tree with your hands. Nie, with the pickaxe.
O jest. Standoff, dobra. Teraz spokojnie. Dobre, pewne celowanie i zabijamy wszystko.
Dokładnie. Spokój, spokój, spokój. Take it to him.
Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze żyję, nie zginąłem.
Tutaj gość kampi. O, fuck.
Fuck.
Fuck! <laughs>
Ilu ich tam? Jest.
No nie wierzę.
No nie, <laughs> zastrzelił mnie!
<laughs> Ja go zabiłem. <laughs> Ciu, co to było?
Co to za tryb?
<laughs>
Ale w plecki. Ale dobrze.
Ostre, idziemy.
Ach, trafił mnie. Last life, no! Look, I'm your father. I cannot die. Like this.
Nie! Nie! To jest niemożliwe! Nie! Dobra, koncentracja, concentration. O, fuck. Ale dostałem.
Jest!
I ktoś w tym samym miejscu padł. Co mnie zabił.
To ja go chyba zabiłem, wiesz?
Aha.
Taki bieg i ty mówiłeś nie, a ja wtedy go jakoś zabiłem.
Mhm. O, fuck.
O, mam cię, headshot!
A, zobacz.
Amazing.
Last life.
Jest! Jest! Boże.
Nie, ktoś jeszcze został.
Jest! O kurde, ale pięknie! Jeszcze jeden kolej został tylko, Boże. Trafiłem go!
<laughs>
Pierwszy jestem! A to ty byłeś! <laughs> Ale pierwszy, tak jest! Uuu.
Ale bez sens. To powinno postać tą osobę na pierwsze.
Udało się. Ej, ale w ciebie też strzeliłem, trafiłem, kurde, wiesz?
Mhm.
Wycelowałem idealnie i poszedł strzał. W tym samym momencie, ale pierwszy, kurde.
<laughs>
O Boże.
Podzielimy się pieniędzmi.
Dobra.
Ja za zwycięstwa, ty za pierwsze miejsce.
O jest.
<laughs>
Ale nie, ta runda była niezła dla mnie, naprawdę, kurczę, to mi poszło, muszę przyznać.
Tam się na początku działo.
Ojku. Dobra, 15 minut mam odcinek, to ostatnia gra będzie. Chociaż moglibyśmy tutaj skończyć, bo jako wygrany bym skończył, ale dobra. Zagrajmy jeszcze raz. No to ty ostatni zostałeś, cwaniaczku, wtedy, kurczę, widzisz?
No.
Ale to jednak ten.
To można szybko pozabijać, zginąć, a być pierwszym i tak, kurczę.
No, można, można.
Oj, hijacked będzie, nie lubię tej mapy, strasznie mała jest, to tutaj to dopiero będzie zadyma.
Dlatego na nią zagłosowałem.
No, to ja na losowo dałem.
<laughs> Widać, że...
No nie jestem taki mainstreamowy jak tu wszyscy.
Tak, i losowa mapa hijacked.
<laughs> Why do this happen to me?
No! Why do you do this to me, game?
O jest. Nieźle. Ale fajny odcinek nam wyszedł w każdym razie, <laughs> przynajmniej jest dużo śmiechu.
Ta.
O Jezu. To nawet nie ma rage preski, tylko normalna rzeczywiście impreza.
Ta, imprezka. Stres i adrenalina.
<laughs> Dobra.
One in the chamber.
Ua. Dobra, spokojnie.
Pokaż, na co cię stać.
Ale nie jeden raz, słuchaj, słuchaj, aj, aj. Oj, nie trafiłem. Dobrze.
Fuck!
Dobrze. Ale teraz jestem zdecydowany, opanowany i niebezpieczny. <gasps> Jak ja tego nie trafiłem? Lol.
Oh, god damn it. Mi już zostało jedno życie tylko. O.
Stary, ja tutaj masakryczność robię po prostu.
Masakryczność. Nieźle. Last life.
Stary, ile ja zabijam! O, teraz mnie dopiero zabili. 7 osób zabiłem i raz zginąłem.
To będziesz pierwszy znowu.
No wiesz.
Pytanie, czy wygrasz? <laughs>
Nie wiem, zobaczymy. Ale na razie myślę, że na kozaku.
O nie, no ten Baked Pie. Co za gość w ogóle. Ja już odpadłem. Tylko ten został, Baked Pie. A on jest... A nie, jeszcze jeden został. Sam Letas. On ma zero zabić, on jest AFK. Chyba. A! <laughs>
Dziękujemy! Dziękujemy! Raz tylko zginąłem.
Nieźle.
<laughs> Po co to ludzie się łączą jak ten? Jak są awku. Awku, awku. Gdzieś po jajcach mu tam, po biodrze.
Połączenie przerwane.
Ładnie. O, niedobrze.
Nie, już jest.
Zobacz, 10-1. 10 zabiłem, raz zginąłem.
A.
Ty, no lubię tą mapę, wiesz? Lubię, lubię.
<laughs> Teraz to lubisz.
Fajna, jest zajebista ta mapa, bardzo mi się podoba.
Teraz to lubisz.
Technik dalekowiec jakiś się odblokowałem. Dziwna rzecz.
Tak jak w LoLu, nie? Jakiś Ezreal czy coś, wiesz, 10-0.
Ta.
Lubię tą postać, zajebista jest. Zajebista, potem następna gra 0-10. Jaka ta postać jest do kitu.
<laughs> Better Nerf Irelia.
<laughs>
No dobra, słuchajcie. Ach, jakie to piękne uczucie, tak kończyć odcinek jako wygrany.
Mhm.
No ale jeszcze wiesz, wygraliśmy w sumie razem, nie? Także wygraliśmy tutaj obydwoje, także.
<laughs> Obydwaj.
O właśnie, Boże. To język polski jest trudno być.
Trudny język.
Trudno być. Nazi grammar.
Trudny.
<laughs> No dobra, słuchajcie, to dziękujemy wam bardzo za uwagę.
No.
Dziękuję ci, Tompsien, za wspólną grę i za ten odcinek.
Ja też tobie dziękuję i też dziękuję za oglądanie.
Widzimy się oczywiście w następnym odcinku, a jakieś tam linki do Tompsiena, do Facebooka, YouTube'a czy tam do Twitcha macie podane niżej w opisie. Także dziękujemy wam bardzo i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Cześć. Ho!
Ho!
<laughs>